I dowiedz się resetujemy gracza Faze małpiszon do naszego teamu spocone drilowce. Możesz się przywitać.
Siema.
Jesteś gotowy?
Tak.
Dobrze. Zaczniemy sobie od Aimika. Kurde. Dobrze. Trzy, cztery. Wow, aim tak. Osiem. Dobrze, teraz y, freebolt. Dawaj, lecisz. Freebolt.
Ja nie mogę.
No, o, nice. Dobrze. Dobrze. Nice, bardzo ładnie. E, tutaj bez... Y, y, ten, jak on się nazywa? Ten. Bez zacinki, bardzo ładnie, freebolt, tak, osiem i pół. Teraz Tykona, zapraszam. Tykona.
Igor, ja tak potrafię lepiej.
Co, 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 co? Tykona y, dziesięć, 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 dziesięć. Stałeś sobie do tego boksa tutaj teraz. Dawaj, jeśli teraz ciebie strzelesz, chodź do naszego teamu. Uwaga. Boom.
Jej.
Boom. Przechodź do naszego teamu. A jeśli ty widzę, chcesz przyjść do naszego teamu, napisz swój nick w komentarzu.
Naprawdę można ściszyć.